Witam serdecznie, Tomasz Godlewski. Zwijam właśnie mikrofon, który był wykorzystywany do przeprowadzenia wywiadu w terenie i też do audycji ostatniej radiowej. Testujemy cały czas możliwości transmisji z terenu, możliwości audio, ale też są możliwości wideo. To, co widzicie teraz, transmitowane może być z telefonu komórkowego, ze zwykłego telefonu komórkowego i nie jest nam potrzebna do tego kamera, proszę Państwa. Zwykły telefon komórkowy, najlepiej z Androidem i aplikacja, która będzie dostarczona bezpośrednio ze strony internetowej, wrzucone to wszystko do telefonu, stanowi kamerę i transmisję live. Coś bardzo istotnego, co będzie redaktorom co niektórym potrzebne, żeby transmitować posiedzenia, wywiady i jeszcze jedna bardzo istotna rzecz w tym kraju, w tym faszystowskim kraju. W momencie, kiedy zabiorą wam telefon komórkowy, policja i inne służby, ten materiał zostanie oczywiście przez nich skasowany, ale ta transmisja, która odbywa się na przykład teraz, umieszczona jest bezpośrednio na serwerze, ona jest transmitowana live na stronę internetową, ale w momencie, kiedy skończymy to nagranie, będzie umieszczona i na komputerze, i na telefonie, który właśnie jest wykorzystywany przez was, będzie wykorzystywany przez was, oraz na serwerze i to wszystko jest dostępne. To jest bardzo istotne, żeby wykorzystywać odpowiednie aplikacje, odpowiednie sprzęty, po to, żeby archiwizować to wszystko. W internecie nic nie ginie, to jest bardzo, bardzo istotne. Wykorzystywanie najnowszych technologii to też będzie dział, kategoria w portalu PRESSmix. Bardzo mi na tym zależy, żeby wykorzystywać właśnie technologię i informować ludzi, w jaki sposób możemy ciąć koszty na telefonach komórkowych, jak te telefony wykorzystywać. Taki telefon z systemem Android jest wykorzystywany przez Was gdzieś około maks pięciu procent. Większość osób posiada taki telefon tylko po to, że no ładnie to wygląda, wypadałoby posiadać, ale możliwości, jakie drzemią w tym sprzęcie, są znacznie większe i chciałbym właśnie takie materiały publikować, chciałbym też takie rzeczy opisywać. Oby się udało. Startujemy pierwszego kwietnia.